Jowita zgodnie z obietnicą zajęła się wnukiem. Damian wrócił ze spotkania z kolegą, a jego żony nadal nie ma.
Pamiętaj, żebyś dodawał Olusiowi ten probiotyk do mleka. To nie będzie miał gazów. A, i zostawiłam kotlety w lodówce. To jutro sobie odgrzejesz.
Dziękuję, mamo. Aha, koniecznie mi daj znać, jak dojedziesz już do domu.
Dobra, a ty mnie jak Weronika wróci.
Pewnie za chwilę będzie.
Oby. No, to lecę, bo może taksówka czeka.
O! Komitet powitalny. A gdzie czerwony dywan?
Tylko że ona jest pijana.
Jaka tam pijana? Miałam parę kieliszków wina. Miałam ochotę. A co? Wolno mi? Nie dotykaj mnie!
Nie krzycz, obudzisz Olka.
No nie, ja już nie mogę. Masz wspaniałego męża, idealne dziecko, a ty nie potrafisz tego uszanować.
Damian? Wspaniały? Dobre sobie.
Mamo, idź już, bo taksówka pewnie czeka, a Weronika musi się położyć.
Weronika odskoczyła od Damiana, jakby się go brzydziła. Ich małżeństwo najwyraźniej przechodzi kryzys. Choć Damian stara się zachowywać pozory, to ja swoje widzę. Ona go już po prostu nie kocha.